Hej, no to jest już koniec serii Gothic trzy.
Skupić się nie mogę, posłuszeństwa odmawia ciało moje. Drżę z ekscytacji, nie wiem, jak mam kontrolować je. Między księżycem a jasnym słońcem niepewnie ciągle stoję. Nie mam wyboru, pójdę naprzód, chociaż się trochę boję.
Okejka, kurde, ale to ma krótkie powitanie, całe co mnie nie wkurza. Okejka, w poprzednim odcinku zginął nam Cooper, wyzwoliliśmy, nie, to dwa odcinki zginął temu nam Cooper. Tak, wyzwoliliśmy orkowy patrol i teraz zmierzamy dalej. Kurde, jebane okno zimno, to jak kurwa w, na Antarktydzie dawno temu, jak byłem na wojnie. Yy, tak, yy, teraz zmierzamy właśnie wybić tutaj tę tą wiochę z jaszczurów, znaczy tą jaskinię, w której y, mieszkają właśnie inni przedstawiciele rasy jaszczurów, debili i gamoni. No taka zwyczajna jaskinia, która jest pełna potworów, którzy to ofermy z Reddock nie potrafią się z nią poradzić, a muszę zlecić tego questa Beziowi, który mu zapłacą marne y, trzydzieści sztuk złota za wyzwolenie tego, a ja się przy tym namęczę i zmarnuję połowę protek. To zdechł, myślałem, że mi trafi, bo jak to, to jak trafia, to zmienia pasek wytrzymałości z żółtego na y, siwy i jest wtedy bardzo, bardzo, bardzo do dupy. Okej, biegniemy dalej, to o cholera, mamy poziom hard, bo tutaj są ile? Dwa, trzy jaszczury, więc może być ciężko. Ale cóż, najpierw skasujemy tego jednego, tego grubego. Będziemy ich wyciągać pojedynczo, to może wiecie, o, oczywiście muszą wszyscy trzy się naraz kurwa rzucić, jeszcze mi się jeden w kadr wpierdoli, dobra, to ty dostajesz teraz po piździe. Jak tamten nie chce w pizdę, to ty będziesz dostawał. O, tamten już odpuszcza, a teraz się mnie obsrał, przestraszona pała, zobaczcie, nie wie czy podejść czy nie podejść, myśli sobie wstać i mu wpierdolić czy nie, a jednak mówi, a jednak idzie. Patrzcie jak się do mnie czołga, zobaczcie, gruby cwel, patrz, dobra, wyjmuję miecza. Pamiętajcie, wyłączę ten alternatywny balans w poprzednim odcinku, na koniec włączyłem y, tylko, gramy po prostu na poziomie trudnym, żeby było fajnie, yy, bo jednak tak mnie wkurza ten alternatywny balans, że po prostu byśmy się tu męczyli dwa lata temu, dwa lata z tym let's playem, a mi się po prostu tyle nie chce, tym bardziej, że on nie jest jakoś specjalnie oglądalny, więc jeżeli oglądasz ten let's play, to yy, po prostu wbijaj na Facebooka, daj lajka, jeżeli jeszcze nie dałeś i oglądaj to, to i łapkuj to, żebym ja wiedział, że o kurwa, trafił mnie! Ciapaty cwel! O chuj, zmienił na siwo! Ale lipa. Dobra, chuj, zaklikam go w taki sposób. Może go tak zjedziemy. Ojej! Tak nie da rady, dobra. Trzeba będzie tu mu pierdyknąć. Nie, jednak na, na łuk tak mu nie wygramy. No i cholera, teraz nie mogę biegać. Dobra, trzeba użyć ekwipunku. Otworzył, otworzył, dobrze, zdążyłem na czas. Yy, ostatnia miksturka, nie. Pojemy sobie pieczenie, czemu nie? Mogłem sobie, mogłem sobie kontrol nacisnąć, żeby mi szybciej to, to porobił, ale jeszcze trudno, nie zdążyłem. O, mam jedną miksturę uzdrawiającą, więc szkoda jej marnować teraz. Więc na razie wypijemy to to, bo te, miks te mikstury są na wagę złota na początku gry, więc wiecie. Znaczy one się w sumie trafiają randomowo z różnych tych, z byle jakich główien, więc nie jest tak ciężko je zdobyć. Kurde, zdechnij szybciej. Zdechnij, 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 kurde, tylko mnie nie traf.
Dobra, teraz powinien. I wyciągnę kopyta pięknie. Tu mamy koszyczek i coś jeszcze. O, koszyczek to mogłem szybkim P P M-em otworzyć. O, kula ognia zawsze się przyda. I co tu mamy? Metalowy kufer, nie otworzymy, tak, jest, jest do dupy i po prostu yy, Bezi to nie jest pakier. Ma w kieszeni pięć tysięcy swordów i innych różnych yy, rzeczy, ale nie potrafi otworzyć yy, ciężkiego kufra. Dobra, chuj, nie da się jeszcze wypijał tego, tego, tej miksturki, bo yy, tego tu jeszcze jest chyba jeden jaszczur, z tego co się orientuję. W tym miejscu. Wezmę sobie, użyję Manasa i mu pierdyknę kulę ognia, czemu my nie podfajczymy kurwę. Albo nie kulę ognia, tylko ognistą strzałę. Nie będę marnował kuli ognia. O Jezu! Już tak z miejsca? Przecież zawsze on się gapi w drugą stronę. Oj, trafił mnie, no i właśnie, to by było jakby, jakbym teraz użył tego gówna. Jeszcze jedną ognistą strzałę, cierp kurwo, cierp. Cierp, boli coś ma to, boli kurwa, ma boleć. Jak bolec w dupę. Jeszcze mu trzeba parę strzałów ładować w pysk i powinien zdechnąć. Pa, już się cofa, już się kurwa obstrałeś, jebana pała obstrana. I leży. I jeszcze ten pełzacz tylko tam na końcu i będzie wszystko gitarka wykonane, będziemy wszystkie questy w Reddock zrobione, będzie fajnie. O chuj, dobra, teraz to w sumie mogę już użyć tego magicznego e, eliksiru. Teraz musimy odprawić e, taniec szamański zagłady. O i proszę, jesteśmy uwolnieni od e, tego, od przeznaczenia, czyli... O, ty co się kurde tak zastawiłeś ty? Myślisz, że ja ci nie pierdolnę? Zaraluję ogłuszacza zostaniesz, to się... Ty, no kurwa, nie rób se ja, ja cię tu tnę po piździe. Co to w ogóle za przeciwnik jest? Wspomniałem, te pełzacze są zbugowane, zwłaszcza na początku gry, jak tego, jak jesteśmy tak chujowo słabi i po prostu nie możemy mu nic zająć, tylko możemy mu co jeżeli chuja pociągnąć, to będzie nas stał i stało, zużyłem ostatnią miksturkę, ja pierdolę. Dobra, idzie tu, idzie. Żryj kulę ognia na pysk, oczywiście nic mu nie zrobiła, czemu, czemu by miała coś mu zrobić, dobra, ogniste strzały. Chuj, jak już go fajczymy, to wpalimy kurwę na pełnej piździe. Ale tak miałem nie przeklinać, zapomniałem, przepraszam, znowu przeklinałem. Mogę mu walić po headzie, ale tak pewnie za życie nie trafię tego heada. No dobra, spróbuję postrzelać tego heada. Dobra, trafiony, trzy ogniste strzały. Wyciągniesz ty tego pytasz, czy nie wyciągniesz, dobra, zmieniam. Nie będę marnował ostatnie ogniste strzały, jeszcze mi się przyda w sumie. Ogniste strzały to mogę użyć tylko po to, żeby mu pierdyknąć. O, zniszczona płytka pełzacza, w dupę sobie zniszczoną wsadź. Po co mi zniszczona płytka? Ja chciałem pełną płytkę pełzacza, żeby sobie potem zajisty pancerz pierdyknąć, ale ty mi zniszczoną dałeś, jak zwykle nieprzydatny kurde do dupy śmieć. Co tu mamy? Tu jest chyba stara skrzynia. Nie, ciężka skrzynia, druga ciężka skrzynia, ale pięknie. Co będziemy mieli w niej? Co jest tym razem? Łuk asasyna. Dobrze, ale bo jest lepszy ten łuk od tego, co ja mam, ale wiecie, że łuk mi się bardzo przydaje, więc używamy łuku i fajnie wygląda. Zobaczcie, wychodzimy sobie dalej i tu będziemy mieli od razu y, kilka ziółek leczniczych. Wyszliśmy z tej przeklętej jaskini, dobrze, szybko nam poszło, na szczęście się cieszę. Prawda, nienawidzę wyzwalać jaskiń. Znaczy, nie lubię tego questa w ogóle, nie, nienawidzę Reddock. Powiem wam, że na początku kiedyś lubię, znaczy Cape Dun, jako że Cape Dun uwielbiam to miasteczko, to Reddock nie cierpię wyzwalać. Już tak żygam tym Reddock tyle razy, to zawsze robię, bo to jest na początku gry i potem mi się często mi się w tym momencie odechciała grać w Gothica. No i po prostu nie lubię wyzwalać Reddock, dobra, ale jeszcze niestety prze, przemęczę się i wrócę jeszcze tą jaskinią, bo muszę oddać tego questa tego Joeya.
Żeby nie było, kupię tam resztę rzeczy, co mogę w Reddock i wypieprzamy z tej jebanej wioski, ruszamy już w stronę Cape Dun. Koniec zwiedzania tego gówna. W Cape Dun już będzie ciekawie, tu, tutaj było do dupy. Kurde, trochę mnie gardło wam powiem, boli troszkę, bo y, nagrywam już chyba z piąty odcinek pod rząd, znaczy w sensie ten, ten nie nagrywam pod rząd, bo ten nagry-, poprzedni odcinek nagrywałem wcześniej. Yy, tylko wcześniej nagrywałem Naruto Storma i po prostu mnie gardło boli, bo jeszcze się musiałem pożreć trochę, bo walkę online nagrywałem, bo frajera miałem, nie wiecie jak to jest zawsze, nie? Okej, co tam u was jeszcze? A właśnie, w ogóle, bo ci co oglądają u mnie serię z Dragon Balla, właśnie Dragon Ball pojawi się niedługo, bo ja muszę, bo muszę przejść od nowa, tak to właśnie, bo ja miałem to kurwa nagrać, ja pierdolę. Muszę to przejść dzisiaj do tego momentu, gdzie byłem i dopiero to ponagrywam, no trudno, bo się ludzie wkurwiają, przecież ja tą serię znowu, myślałem, że ja skończę szybko, a wyszło tak, że jak zwykle robię ją kurwa chuj wie ile czasu.
Południowe wyjście z Reddock zostało oczyszczone.
Ja się napiję.
Udało ci się pokonać tę bestię?
No wiem.
Niesamowite. To mi bardzo ułatwi pracę. Dziękuję. Masz tu kilka złotych monet za fatygę.
Co ci to kurwa ułatwi? Stanie tu na jebanej warcie?
Pokaż.
O fermo przegrywie, że ty? Stoi se kurwa, siedzi se na dupie i mu pracę ułatwiłem. Patrzcie go. O chuj! Znowu spadł. Jebany mikrofon zawsze spada jak nie trzeba. Dobra, łuk myśliwski dwa bierem, nóż asasyna nie sprzedajemy. Bierz tu hajsiwo, co tu nie ma nic ciekawego mu do opchnięcia, trudno, pięćset złota zostanie też bieda u Cliffa. Dobra, mam teleportację do, do tak czy siak, to tu wrócimy. A tymczasem ruszamy dalej do Cape Dun. Nie stać mnie praktycznie na nic, więc nic tylko nie kupimy, skoro tylko y, kupię albo zrobię miksturki z tego co mogę, bo to jest jedyna rzecz, którą na razie, y, na, na którą mnie stać.
Pokaż.
Czy mam fiolki? Pewnie nie mam fiolek w ogóle. Wiecie, no tak, jedna fiolka, jak myślałem. Masz fiolki? A, ty to masz fiolki, ty to jesteś przydatny. Dawaj jeszcze wodę, masz wodę? Kuźwa, mać, nie masz wody, to fermo. Dobra, chuj, ale mamy pięć wod tak po prostu. Stać mnie na te trzy miksturki, siedemset pięćdziesiąt. Coś ci tam dołożymy, to nie będzie stać. O, pierścieni, pierścieni. Na manę, na manę, na masę nie potrzebuję pierścieni, ale w sumie sobie zostawię jedną surową stal też muszę, zniszczyłem podka. Kuźwa, nie mam co mu opchnąć. Łopata, nie no, łopata mi jest potrzebna, żeby kogoś przyjebać w mordę czasem, to jest też przydatne. Handluj, dobra, chuj, dwie, dwie miksturki. Zrobimy sobie jeszcze kolejne. Co tu mamy? Pięć miksturek, pięknie. Siedem miksturek łącznie dajmy w to mamy, więc już tutaj włączmy na piątkę. I jest przepięknie. Zadupcam do góry. Mm, ruszamy tego Cape Dun już w sumie, bo już z tym Reddock mamy chyba full reputacji. Zobaczmy Reddock. No i będą znajdź nie przed, to są te questy, których nie mogę zrobić. dziewięć reputacji, tak, to już wszystko nawet nie lubią, patrzcie, są na zielono.
Mamy oko na wszystko.
No, macie oko na wszystko, jest takim gównem, żebyś kurwa opierdolił ci kradzież kieszonkową za pleców w dupę, by ci chuja sadzili i dopiero byś się pewnie zorientował, co się dzieje. A ten tu stoi, wpierdala chleb, kurczę. O, Gorn, a nie, Gorn tu nadal siedzi w tej wiosce. No tu późno oni wyruszają teraz, bo tak, pamiętam, bez patcha to oni się y, znikają z tej wioski dosłownie w sekundę, po prostu... Mm, Wychodzą z tej wiochy od razu po przespanej nocy, a tutaj właśnie w tym questpacku prędko oni nie odchodzą. Właśnie nie wiem, czemu to tak jest zrobione, że oni tak późno wyruszają w tą drogę. No cóż, widzicie tą wioskę tam oto, o, to widzicie tą farmę też, też jest to farma. O, jeszcze jedna świnia tu się ostała, patrzcie, to tą świnkę już, już tutaj załatwimy sprawę świnią. Szkoda, że na ten patrol... O kurwa, nie! O nie, o nie, o nie, chyba śnisz. Wracaj tu, kurwa, krasulo jebano! To nie jest krasula. O, to będzie moment, co ścierwojada zaatakują wilki, o ile pamiętam. Czy to usunęli to w questpacku? Mi się nie wydaje. O nie, gdzie ja biegnę w ogóle, co mnie pod-, podupcyło mnie. Zapomniałem jeszcze jedną sprawę musimy załatwić, to zanim pójdę do Cape Dun. Mianowicie mamy questa w Cape Dun, yy, który zleca nam jeden ork, bo tam będziemy mogli normalnie gadać z orkami. Yy, zleca nam yy, ten ork, mianowicie, żeby przyjeść mojego towaru, który zapierdolili mu jakieś jebane wieśniaki. Yy, I ci wieśniacy znajdują się w tamtym miejscu, no i właśnie tam pójdziemy teraz uzyskać mu te jego towary, żeby od razu questa mieć z głowy i nie zapierdalać tam dwa razy. O, to mamy gówno jada, to załatwimy go od razu. Mam trzy, czterdzieści sześć strzał, więc jest y, gitarka. Mogę strzelać, bo dostałem te... Właśnie skąd ja strzał wziąłem? Chyba z kufra musiałem wyciągnąć, bo pamiętam, że miałem zero strzał przed chwilą. Ale strzał to jest potęga, proszę bardzo. Gównojad leży, gównojad już nie stanowi problemu, jest easy peasy załatwić takiego gównojada jednego. Ziołko many, pięknie bierzemy. No i mamy frajerów tutaj. Wezmę se zio-, zioła lecznicze jeszcze. Weź ty, y, kurde, lepiej se y, chuja w rękę złap i poszlochaj trochę, y, a dopiero potem takie teksty do mnie sać, jebana pizdolino. Gościu, ja sam potrafię rozjebać wszystkich, y, wszy-, ja potrafię, byście się kurwa zrespili wszyscy, wszystkie bandyty kurwa z całej mapy w Gothicu w jednym miejscu i tak bym wam najebał. Nawet jakbym nie miał podków ni nic, bym leciał kurwa bugiem albo bym coś wymyślił. Na pewno bym was... O chuj, o chuj, o chuj, o chuj. O nie, dobra, tak, tak to być nie może. Tak to być nie może, bo mi kurwa skombowali tutaj wszyscy. Patrzcie, w kolejce, bo ktoś dwa razy w pierdol dostanie. Dobra, pchnięcie, oczywiście się kurwa zasłoniłeś tą swoją zrytą tarczą z wioski. Patrz, pięknie dostał, kurde frajer, teraz kolejny. Eee, eee, to to jak mnie trafiło niby? Odskocz, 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 dobrze, dobrze, dobrze odskoczyłem w tym momencie, bardzo pięknie to zrobiłem. E, pieczeń, szybko użyj pieczeń, czemu ja nie mam pieczeni na szóstce, sobie ustawiam na szóstkę od razu ją. No jest teraz gitara. Dobra, teraz, teraz szarża. O chuj, pierdolno mi. Kurwa. Co? Co? Kurwa, co? Nie, no to ja, ja są jakieś. Ej, kurwa wieśniaki jebane, pa. O ty kurwo, o ty szmato. Ho ho, kurwa na pizdę jeszcze, jeszcze, jeszcze. Wypierdalaj. Ja pierdola, mnie zajebali. No naprawdę, tak to mnie dawno nie wyjebali. Kuźwa, no czuję się jak ostatnio jak grałem w Storma, jak mnie jakiś brazol pojechał na pierwszym ranku. To chyba z, z playera się urwał frajer. No szybciej, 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 bo on ci plecy zrobi bez usera. Dobrze, zdech. No, teraz to się wkurwiłem. Proszę, jak dostał strzała, szybki atak, jeszcze cięcie. O kurwa, nie wyjebał się, powinien się wyjebać. A w sumie nie mam mistrza sztuk walki, więc nie jestem teraz taki zajebisty, że go nie wyjebało. Jak masz mistrza walki, to jeden strzał takiego gościa na glebę kładzie, więc jest wtedy O P.
Chociaż to momentami wkurwia, no ale trudno coś poradzić. Leży cfel, dobrze, zemsta. Kuźwa, no się wkurwiłem, musiałem wczytywać. Zapierdalać od nowa, bo oczywiście save'a nie... Ło, coś ty tak skoczył, synek. Właśnie mi się Gothic w ogóle dobrze działa, mi się nie laguje sześćdziesiąt F P S ów, nie, nie wiem w ogóle coś się stanęło. To są te towary Warcrafta tak w ogóle. I gdzieś tu mieli jeszcze w ogóle paczki z bronią, o ile się dobrze orientuję. A przynajmniej powinni je kurwa mieć tu. Mają je tu? Chuja kurwa nie mają. Co ty mamy? Topielca i żółwia morskiego. Teraz jedziemy quick save szybko. Nie wiadomo czy mnie kurwa nie pierdolnie. Zera jak mnie zbułuje tak ostro to będzie niefajnie, bo te topielce też potrafią. Topielce są tacy ym, zjebani kurwa w tej trójce, są naprawdę. W dwójce to oni byli takim fajnym przeciwnikiem, który często był widziany, a tu w trójce z nich ta... O, patrz, taki, taki kurwa z nich y, upośledzonych downów zrobili. No, takich kurde, no, no niepełnosprytnych trochę. Y, tam mamy taką wyspę piracką, do której możemy popłynąć i zgarnąć tam y, śmieciowy jakiś pancerz piracki, pamiętam, czy tam pancerz bandytą miał dwadzieścia coś ochrony. I tam mapę skarbów, czy coś tam, mapę morską wyspy Iridora, to je pamiętam, ale tam się nie opłaca płynąć, tam nie ciekawego, więc mi się tam nie chce płynąć. Więc nie będziemy tam zwyczajnie zadupcać. Coś tu jeszcze ciekawego mam do podniesienia. O, paczki z bronią, no mówiłem, to są dwie paczki z bronią, się w trawie schowały. Tu jeszcze tego chyba frajera nie podniosłem rzeczy. Nie, nie podniosłem jednak. Ale broń miał, dobra. Spieprzamy stąd, mamy gówno jada po drodze, zajebiemy go na mordę. Czemu by nie? No oczywiście stopera nie włączyłem, więc nie wiem ile czasu ma odcinek, ale chuj już tam nieważne, mniejsza z tym. Jakoś tak na oko stwier- stwierdzimy ile czasu trwa odcinek. O, czyżby kolejnego gównojada widzę? Pięknie, ile do levela mamy? Sprawdźmy. Siódmy level. Tak, siódmy level, półtora tysiąca do levela. Dajemy gównojady, pięćdziesiąt expa, trochę mięsa. O, ty kurwa, przejebałeś mi. No, gdzie u... O, mi jebnął! O kurwa nie! Uff, uff. To było bliskie. Żółwia zajebie, żeby mi się e, lepiej zrobiło. Kurwa, widzicie, nawet taki gównojad potrafi przyjebać w mordę, jak się postara. O, ale ten Gothic ma ładną grafikę jednak. Kurczę, tyle lat ma ta gra, a nadal mnie ta grafika zachwyca, naprawdę. No, naprawdę bardziej mi się podoba ta grafika od tych starych gier. Nie, nie wiem kurwa czemu tak jest. Ten Gothic taki po prostu trójka to wspaniały jest. Cholercie taka nostalgia tej gry. Dobra, zadupcamy, tu będą teraz wszędzie głodne wilki. Zrobię save'a, bo wiecie, z wilkami to nie ma żartu, wilki to spamery, więc może być kurwa niefajnie. Jak taki wilk y, się do mnie doklei. Głodne wilki to są jeszcze, widzicie, teraz są głodne, czyli mogą nam jaja odgryźć jeszcze. A jak nam jaja odgryzą, no to nikogo nie zapłodnimy, chociaż Beciu i tak przez całą... Nie, poruchał w drugiej części gry, znaczy jak se dziwkę kupił, tak to nie poruchał, bo nie było kogo w sumie. No co mógł, gdzie... No co ty jesteś kurwa jakiś wilkiem na godmodzie? O, dostał wreszcie, wjebałem mu z pięć strzała, ten nic, kurde, wale, wale, wale w niego, a ten se stoi zadowolony i se tam wpierdala trawkę, chociaż nie wiem czy on tam trawkę wpierdala, czy ścierwojada. O kurwa, o kurwa, o kurwa, zdech, zdechnij, zdechnij, uff, leży. Boże, jedna walka z wilkiem kosztuje mnie zawsze pół życia.
Jak ja miał za każdym razem używać miksturki, to ja by to, to wyciągnął kopyto, no nie dałoby rady, tu się boi. No i zabił ścierwojada. Rip. Minuta ciszy do ścierwojada, ni chuja, nie zamykam się na minutę, przecież kurwa wyłączyć jeden filmik, jak się zamknę. Dobra, biegnijmy tu dalej, tu mamy wszędzie wilki, więc jest to niebezpieczne tereny. Chodźmy tutaj do gościa, on ma chyba na imię, jak pamiętam, Joy, nie pamiętam, Jens, tak podobnie.
Przez orków niewielu tu ostatnio podróżnych. Zgubiłeś się, czy idziesz do wioski?
Hmm.
Udaję się do wioski.
Szukasz roboty, co?
Zależy od roboty.
Najem...
Okej, on nam zleca questa na wilcze skóry, je- jeżeli nauczy nas polować w zamian za wilcze skóry, czyli musimy mu przynieść dziesięć wilczych skór i do tego ma on ubranie łowcy, które jest dość fajne.
Je... Ork.
sto dziesięć coś łowiecki daje nam myśliwego i piętnaście, o, muszę sobie kupić takie ubranie. Kupimy sobie te wdzianko, na razie mi oczywiście na nie stać, opierdoli mu chatę jeszcze jak już tu jesteśmy, nie? Co to ma miksturę? O, łuk masz i myśliwski, wszystko fajnie. Yy, kimniem się do rana, czemu nie, bo już się yy, późno robi. Czemu nie? Następnego poranka, zajebiście, mamy piękny gotikowy poranek. Kiedy Jens siedzi sobie pod, e, no w sumie siedzi sobie e, na ziemi i popija srebrnego kielicha, co on tu pije? Niby woda, ale chyba woda, tak mi się wydaje, przynajmniej pewnie woda, na bank woda. Okej, a to było na tyle w tym odcineczku. Jeżeli się spodobało, zostaw łapkę w górę, komentuj, subskrybuj, wbijaj na Facebooka, daj lajka i tak dalej. A ja się żegnam do następnego odcineczka, cześć, do zobaczenia, cześć!